Siema.
Dobry wieczór.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Cześć, ja jestem Verffy.
Witam wszystkich serdecznie.
Witam serdecznie.
Cześć, siemasz YouTubie.
No siemano, z tej strony znowu ja. Dzisiaj przeniesiemy się, widzowie, w przeszłość. Pokażę wam parę faktów, których pewnie nie znaliście o waszych ulubionych twórcach. Tu są moi kochani wspierający. No i co? Na samym początku YouTube'a content o anime w Polsce, w cudzysłowie, polegał na, no cóż, reuploadach openingów, jakichś tam reklam z anime. Wszystko pomiędzy 2005 do mniej więcej 2011 roku jest albo reuploadem piosenek z anime, reklam z polskiej telewizji, albo niektórych relacji z konwentów.
Tym wystrzałowym sposobem rozpoczął się ogólnopolski konwent fanów mangi i anime Baka we Wrocławiu.
Z czasem, jak zaczęła być popularna Iwona, to ludzie zaczęli robić przeróbki. Najczęściej, jak widziałem, to właśnie z Naruto.
Otóż chciałbym obwiesić, że udało mi się umówić z tą oto zacną niewiastą o imieniu Tenten oraz, że zgodziła się na ten tego bez tego.
Najstarszym typkiem, u którego właśnie takie jakiekolwiek Iwony znalazłem, był niejaki ZelgadisGW. Mamy, widzowie, szczęście, bo w jego ostatnim opublikowanym filmie na kanale możemy przeczytać, że skończył tworzenie filmów na YouTubie, ale wszystkie filmy zostawił jako publiczne, w przeciwieństwie do innego pana, o którym wywód będzie trochę później. Jednym z najstarszych kanałów o anime jest na pewno NanoKarrin, czyli grupa dubbingowa, która istnieje już od ponad 2007 roku. Na pewno ich kojarzycie, czy to z jakichś tam właśnie coverów, czy też z przeróbek anime, chociażby z tej o Death Note albo z tej o Darling in the Franxx. Nie są oni stricte tylko i wyłącznie kanałem o anime, ale możemy chyba stwierdzić na luzie, że 90% ich kontentu jest właśnie o ryżowych bajkach. Pierwsze publiczne filmy na YouTube są z 2011 roku, ale oczywiście ich twórczość się wtedy nie rozpoczęła. W tym samym roku Krzysztof Gonciarz, którego... Oj, Gonciu. W pierwszym odcinku Zapytaj Beczkę odpowiedział na pytanie dotyczące jego ulubionego anime.
Cześć, siemasz YouTubie. Karczak23, czy ty czytasz mangę, oglądasz anime? Jak tak, to podaj swój ulubiony tytuł. Mangi nie bardzo, bo jakoś nigdy nie miałem w sumie okazji się wkręcić w czytanie mangi, natomiast anime owszem, jak najbardziej. Moi faworyci są powszechnie znani. Moim ulubionym filmem anime pełnometrażowym jest Akira, bardziej go lubię niż Ghost in the Shell na przykład, a moim ulubionym serialem jest Death Note, a ulubioną postacią jest L z Death Note. I <laughs> jak ktoś oglądał, to pewnie się ze mną zgadza.
Nie był na pewno pierwszą osobą, która opublikowała film ze swoją opinią o chińskich bajkach, ale zakładam, że był jedną z pierwszych popularnych osób, która na YouTube coś o anime powiedziała. No bo niby wcześniej już istniały filmy o anime, tak jak wam mówiłem, ale były one, no nawet nie wiem, jak to mam <laughs> określić. W 2012 roku, a dokładniej to pod jego koniec, swój pierwszy film publikuje chyba każdemu znany twórca, czyli Spychu91. I była to zapowiedź sezonu zima 2013. Co ciekawe, film ten jest jedynie odnośnikiem do innej strony, gdzie widnieje faktyczna zapowiedź, ze względu na prawa autorskie, które obowiązują na YouTubie, więc nie mógł tego wrzucić jakby no. Na stronie vimeo.com, czyli tej, która jest podana w opisie, widzimy też, że Spychu ma jeszcze jedną zapowiedź, którą wrzucił jeszcze wcześniej. I jest to zapowiedź sezonu jesień 2012, która jest przy okazji jego właśnie pierwszym kiedykolwiek stworzonym filmem publicznie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim pierwszym eksperymentalnym wideo. Kłania się Spychu, a to jest wideo zapowiedź sezonu jesień 2012.
Spychu należy do, jak ja to lubię określać, YouTube'owych dinozaurów od anime, czyli no po prostu osób, które zaczęły tworzyć content anime jako pierwsze. Należy tam też m.in. Kugart, Shobu czy Axerfis. Przepraszam, Olaf. No i jest jeszcze jeden twórca, który przy wszystkich tych, których wypowiedziałem wcześniej, wyróżniał się jak najbardziej po prostu mógł. Jednak kim ta osoba jest, dowiecie się za chwilkę. Pogadamy sobie na chwilkę o trzech wspomnianych przeze mnie kanałach. No więc tak, zacznijmy sobie od Axera. Axer nagrywał na początku gameplaye z Ultimate Ninja Storma, gdzie dopiero później zaczął nagrywać typowe opinie, recenzje oraz unboxingi mang. Widniała tam też również jego seria całkiem popularna o Pokemonach, nazywająca się Pieprzony Pokédex, którą może ktoś tam z was kojarzy, gdzie to w komediowy sposób opisywał wybrane przez siebie Pokemony. Jednak tak bardzo się jej wstydził, że po czasie dał całą serię na prywatny i koniec historii. Niedawno, bo w połowie 2021 roku Axer postanowił stworzyć nowy kanał, gdzie nagrywa co jakiś czas filmy. Powód stworzenia tego nowego kanału, a zmiany starego w swego rodzaju archiwum, był taki, iż nagrywał tak rzadko i robił tak częste przerwy w publikacji, że no algorytm go po prostu tak znienawidził, że chciał zacząć od zera po prostu. Kugart od samego początku nagrywa recenzje, jak i otwiera paczki z mangami i jego content jest, był i będzie taki sam pewnie już na zawsze. A Shobu, co ciekawe, na początku nie nagrywał o anime, tylko był let's playerem, którzy w tamtym okresie na YouTubie byli bardzo popularni. Z czasem również zmienił swój content z growego na omawianie chapterów Naruto, One Piece'a, Fairy Taila, ogólnie shounenów, a także zaczął nagrywać newsy z anime. Jest natomiast jeszcze jeden twórca, który niestety nie nagrywa już od prawie 4 lat, ale był zdecydowanie największym youtuberem o anime w Polsce jeszcze w roku 2017 i myślę, że większość osób z was wie już, o kim teraz będę mówił. Możecie się domyślać, ale oczywiście mowa jest tutaj o nikim innym jak o Bukim, bo Buki zaczął nagrywać podobnie jak Spychu czy Axer w okolicach 2012-2013 roku, gdzie to zaczęły ogólnie powstawać polskie kanały o anime. Ale dobra, uvwer, dlaczego Buki był, jak ty to mówisz, największym youtuberem? Dla mnie osobiście gadał on po prostu o wszystkim, co wychodziło i wrzucał filmy praktycznie codziennie. Były one jakościowo naprawdę dobre. Ja sam pamiętam taki bardzo fajny film o drugim sezonie Shokugeki no Soma, bo był zajebisty. Jak sam pamiętam, jego najpopularniejszy film, który kiedykolwiek wrzucił na swój kanał pod tytułem Dlaczego nie lubię nowych anime, gdzie żalił się, że anime, które wychodzą obecnie, czyli w 2015-16 roku to nagrał, są totalnym gównem i dnem, są robione na jedno kopyto. I pamiętam nawet taką jedną dla tamtego filmu ważną frazę, którą może z was niektórzy pamiętacie. Mianowicie Buki mówił tam coś o tym, że według niego rynek anime upadnie <laughs> W sensie dosłownie tak to pamiętam, że wtedy przez Tytanów, czy tam jakieś inne anime ReZero, że to anime jest popularne na świecie, ale to się zaraz skończy, zaraz anime będzie znowu taką niszą dla nielicznych. No, chłop się trochę <laughs> mylił, nie? I tutaj ciekawostka, bo Buki planował nawet wprowadzić anglojęzyczny kanał z newsami o anime. Obecnie film, który zalinkował, jest niestety niedostępny, więc nie obejrzymy sobie go. Zresztą, co ja będę mówił, jego wszystkie filmy są niestety dane na prywatny. W 2018 roku Buki na swojej grupie facebookowej, czyli Bukilandia, poinformował nas o tym, że się strasznie wypalił i odechciało mu się już nawet jakby chińskich bajek oglądać.
One Piece Polska.
Jak sam pisze, miał na tamtę chwilę ponad 90 tysięcy subów, co jest bardzo podobnym wynikiem do tego, który ma teraz Vodym, bo on ma 104 tysiące teraz. Więc widzicie już chyba teraz, jak popularnym youtuberem on był. Spokojnie już wtedy mógłby się z tego utrzymywać zapewne, gdyby robił to po prostu cały czas, jak robił do tej pory. No ale niestety tak się nie stało. A co najgorsze, ustawił właśnie wszystkie swoje filmy na prywatne. I to bez żadnego powodu. Był to w pewnym sensie cios dla jego widzów, gdyż nawet nie pozostawił po sobie nic w internecie. Na kanale zostały jeszcze przez jakiś czas filmy sponsorowane, które musiały być, bo pewnie musiały po prostu być, ale z czasem nawet i te zaniknęły. Czy jest szansa na powrót Bukiego? No, najprawdopodobniej niestety nie. Od ponad 4 lat nie daje żadnych znaków życia w internecie i nie wygląda na to, żeby to się w jakikolwiek sposób zmieniło. Jest tylko jedna strona, gdzie do tej pory Buki jest aktywny i jest to jego mal, gdzie jak widzimy co jakiś czas aktualizuje swoją listę oglądanych anime i czytanych mang. A więc gdzieś tam jego cząstka mango zjeba nadal w nim tkwi. No i nie zapomniałem oczywiście o tym, że na paru konwentach mógł się znaleźć i jest z nim nawet wywiad.
Jak to się stało, że zacząłeś w ogóle na YouTubie, jak już o tym mówimy?
Na samym początku nie miałem zbyt wielu znajomych.
W momencie, kiedy Buki odszedł z YouTube'a, uwaga ludzi zaczęła kierować się ku nowym twórcom, którzy to jeszcze rozpoczynali wtedy swoje kanały. Brakowało ludziom Bukiego, więc w miarę szybko znaleźli sobie kogoś innego. No i w 2017 roku pierwsze swoje filmy zaczął wrzucać nie kto inny jak Vodym,
O, to jestem ja! Ej, kurwa, jestem w telewizji!
czyli chyba aktualnie najpopularniejszy twórca o tematyce anime w Polsce. Nawet jak bardzo nie chcę Piotrkowi dupy lizać, to nie można mu odmówić tego, że popchnął community anime bardzo do przodu, w zupełnie inny poziom. No i pokazał, że się nie liczy tylko i wyłącznie samo gadanie o anime, ale liczy się też zainteresowanie widza swoją osobą. Piotras jest bardzo specyficzną osobą, ale za to właśnie tyle go osób polubiło. Pierwsze publiczne filmy, które są teraz na kanale, to są o Sao, jak i o Naruto, przy którym zatrzymał się na troszkę dłużej, ale ważne jest, że ze screena z odcinka Najlepsze anime na świecie możemy zauważyć wiele filmów, które są obecnie ustawione jako prywatne. Tak sobie Vodym nagrywał filmy i je nagrywał, nagrywał. Przede wszystkim wyróżniał go montaż, który nie był, umówmy się, do podrobienia, ok? Umówmy się, że te pseudo-wodymowe kanały, które na miniaturki dają te same praktycznie postacie, albo ten sam efekt, że tekst się tak porusza śmiesznie, albo że ludzie na początku każdego filmu mówią Jak to on, dzień dobry, szczęść Boże, witam serdecznie. To wszystko było efektem Vodyma, tak? Jako tak naprawdę pierwszy aktywnie używał Instagrama, gdzie z tymi widzami się komunikował, jak i prowadził bardzo dużo streamów na YouTubie, gdzie chociażby ze Smutnym Johnem, którego może pamiętacie, albo z Meferem gadali po prostu o życiu. Tak po prostu sobie w tle leciał jakiś Minecraft, jakiś Sonic i gadali o swoich przemyśleniach, teoriach, o planach na przyszłość.
Ja mam konto kupione premium na H-Anime.
I uwaga, teraz jest czas na ciekawostkę. Vodym co jakiś czas otwierał nowe kanały na YouTubie i po jakimś czasie je po prostu zamykał. Jego najstarszym takim kanałem, z tego co nawet sam pamiętam, jest Super Koledzy 299 IQ, gdzie to sobie widnieją dwa filmy z Minecrafta. Jeden o Herobrine, a drugi o 6ix9ine i oba są nagrywane ze Smutnym Johnem. Oba są komediowe i nie mają jakby żadnej merytoryki w sobie zawartej, no ale to jakby w tym przypadku oczywiste.
To musimy być bardziej family friendly. Także od dzisiaj nie przeklinamy. Kurwa, gdzie ja jestem?
Kolejnym takim kanałem był Mydow, którego niestety już nie znajdziecie, jest usunięty, ale pewnie większość osób z was kojarzy Mydowa. Mydow według Piotrka miał to być kanał komentary, gdzie pamiętam, że nagrał 3 łącznie filmy, z czego jeden był na pewno o Lexi Chaplin. Nagrał też na jakimś kanale film, gdzie to zniszczył budowlę w Minecrafta na jakimś modzie. Kanał się ten nazywał Fajne Granie, miał być gamingowy.
Zainstalowałem sobie mod na miniguna, ale on coś tak zbytnio nie działa. Ale wiecie co, widzowie, możemy zrobić? J, P.
No a ostatnio założył kanał Fajniejsze Granie, gdzie streamuje sobie jak gra w gierki. No i w sumie to tyle. Vodym już od poprzednich wakacji nie nagrał żadnego nowego filmu. Jest to spowodowane wieloma czynnikami. Jedne są bardziej dla jaj, a drugie na serio. Gadał wielokrotnie, że albo że jest gruby, albo że jest brzydki i nie chciało mu się nagrywać, bał się kamery, ale na pewno trzeba tu powiedzieć o wypaleniu, jakie doznał Vodym. Przyznawał się do tego wielokrotnie na streamach, że po prostu znudziło go nagrywanie filmów o anime, chociaż w odróżnieniu od Bukiego to Vodym nadal ze swoimi widzami ma kontakt albo przez Instagrama, albo przecież są streamy na YouTubie, gdzie ostatnio je często robi bardzo, albo przecież z Loli, o którym muszę wam parę słów teraz powiedzieć. Loliparadise to pierwsza oficjalnie marka youtubera anime w Polsce, jakby to nie brzmiało jakkolwiek. I nie jest to, broń Boże, jakiś kapsel, czy jakaś inna, jak ona miała, Jessica Mercedes, Fruit of the Loom. Vodym wraz z jego dobrym przyjacielem, czyli Kamilkiem, założyli Loli już ponad 2 lata temu. Marka ma typowe założenie, czyli produkcja koszulek i bluz z motywami anime, grafikami, które są wykonywane dla nich na zlecenie.
Ja założyłem Vodyma, randomowo się to rozpromowało. A wiecie, jak my założyliśmy Loliparadise? Z Kamilem ani wódkę piliśmy, kurwa, i ej, robimy koszulki.
Kamilek w tym wszystkim zajmuje się bardziej tą logistyczną częścią firmy, jednak to Vodym zajmuje się tym bardziej od tej kreatywnej strony. Wrzuca posty na Instagrama o nowych dropach i zapowiedziach. Vodym się wielokrotnie chwalił, czy też informował widzów, ile on zarabia z Loli. Jak na firmę taką garażową, to naprawdę ma obroty bardzo spore. Sukces Loliparadise na pewno zawdzięcza Vodym piosence Kocham Anime Baby, a to przede wszystkim dlatego, że była ona puszczana tak naprawdę u każdego popularnego streamera na Twitchu.
Głównie o Xayo Industries. I każdy z was ją pewnie kojarzy. Odchodząc od Vodyma, to po drodze zaczął się wybijać również kanał Eliasza, który to na początku był let's playerem, ale z czasem przerzucił się na content typowy o Naruto. Postać Eliasza, jak potem się dowiecie, jest bardzo istotna w kontekście całego tego dalszego rozwoju polskiego AniTube'a. Swój kanał wtedy zaczął prowadzić kolejny twórca stricte o Naruto, czyli Verffy, który popularnością przebił po czasie Eliasza.
Ja pieprzę, widzowie, no, tego jeszcze nie było. Naruto w moim mieszkaniu trenujący do Eluwiny. Ty, pojebany jakiś jesteś?
I Verffy jest chyba pierwszą osobą, która na polskim AniTubie nagrała w ogóle swoją nutę i był to specjal na 10 tysięcy subskrypcji. Swoją drogą utwór ten okazał się strzałem w dziesiątkę i nawet ludzie spoza Naruto oraz anime słuchali go, także propsy. No i na kolejne progi popularności, czyli na przykład na 20, na 50 tysięcy subów, też nagrywał nutki, które mu po prostu wychodziły świetnie. No i swoją drogą, podobnie jak Verffy, to Vodym również robił muzykę, albo trochę inaczej. Stworzył on ze swoimi ziomkami kanał Fajni Kumple, gdzie wrzucane były pierwsze nutki m.in. Stixera. Boże, Stixera. Stick Xera. O właśnie, o to mi chodziło. Ale niestety obecnie mało tam co jest wrzucane z powodu praw autorskich i strajków, jaki ten kanał ma. Poza tym Vodym miał po czasie ostrą spinę z paroma artystami na tymże kanale i rzucił ten kanał gdzieś w kąt. Ale wracając do Verfiego. Założył niby on jeszcze kanał Verfix, kanał, który miał być gamingowy od gier, ale jakoś nic z tego nie wyszło ostatecznie. Verffy to jedyna po Vodymie osoba, która założyła swój sklep z ciuchami, z tym, że Verffy w odróżnieniu od Vodyma nie zrobił do tego żadnej nutki, ale natomiast wrzucił na swój kanał bardzo ślicznie zanimowany trailer. Do tej pory jego firma, która się nazywa Date Brand, miała jeden drop, ale obecnie pewnie ogarnia kolejne. Jego marka działa trochę wolniej niż Loli, przez co tych dropów jest mniej. Vodym i Verffy to chyba dwa najlepsze przykłady kanałów, które starają się nad montażem w swoich filmach, w sensie najbardziej. Tworzą materiały zdecydowanie bardziej energiczne niż konkurencja. No jak konkurencja, jak to zabrzmiało, ty. Oprócz nich jest jedna taka jeszcze właściwie osoba, która niestety nie nagrywa do dłuższego czasu regularnie na YouTubie. Jest tą osobą oczywiście PainMB. PainMB <laughs> prowadził. Nie no, prowadzi kanał, ale nie zatrzymując się na jednym tak naprawdę anime, tak na przykład jak to robi Verffy. Gada o czym chce, ulubione endingi, openingi, polecajki, ale można zauważyć, że większość swojego czasu poświęcił na nagrywanie filmów o Boku no Hero Academia, szczególnie wtedy, gdy był na tę serię ogromny hype. PainMB również bardzo się stara ze swoim montażem i jak już ten nieszczęsny film wrzuci, to umówmy się, jest on do ostatniej sekundy dopracowany pod każdym względem. U niego też znajdziecie dużo polecajek właśnie i to zresztą bardzo dobrych, więc jeżeli nie macie czegoś do obejrzenia żadnego anime, no to polecam wbić do niego i tam będzie bardzo dużo fajnych anime. No i dobrze, Anime Canis to ostatnia osoba, którą wam przedstawię przed moim przynajmniej zdaniem najciekawszym okresem tej społeczności, bo było wtedy dużo dram. Ale dobra, szczerze, jak ja mam opisać Canisa? Większość filmów Canisa, jakiego widzowie mogli się przyzwyczaić, to 2 do 5 minutowe recenzje. Nigdy nie wychodził praktycznie poza ramy tego, co robił od początku. Ciągle nagrywa krótkie recenzje i jest w tym na tyle konsekwentny, że po czasie mu się to opłaciło. A nawet jest jakiś film w ogóle, w którym doradza, jak do Japonii w ogóle się dostać, nie? No i mamy to. Teraz czas na coś ciekawego. Dosłownie, nie wiem, 2 czy nawet jeden tydzień przed ogłoszeniem projektu Animedia, pewien youtuber od anime Newghost został przyłapany na serii plagiatów. Zaczęło się od tego, że brał przykładowo recenzję z Tanuki i jeden do jeden wykorzystywał ją. Brał również z innych stron odczucia osób co do danych serii i używał ich jako swoich.
Banri Tada właśnie dostał się na uniwersytet i chwilowo z
Powodu nadmiaru czasu przed spotkaniem organizacyjnym szlaja się po mieście samiutki jak palec.
A przynajmniej tak mu się wydaje, dopóki nie spotyka innego studenta, najwyraźniej z tego samego wydziału, który również nie ma zielonego pojęcia, jak dojść na miejsce.
No i po filmie Sadistica, który chyba jako pierwszy z tym w ogóle wyszedł publicznie, po paru dosłownie minutach wszystkie filmy z kanału NewGhosta zniknęły, a gdy sama afera stała się naprawdę głośna, że każdy po prostu o tym gadał, NewGhost usunął swój kanał. Cóż, jego próby tłumaczenia się były jeszcze bardziej komiczne. Chciał generalnie grać na emocjach ludzi, ale patrząc na to, co wam teraz pokażę za chwilkę, to ja szczerze wątpię, by ktokolwiek już się nabrał na to wszystko, co on gada. Często również używał sformułowania, że trzeba uwierzyć mu na słowo ze wszystkimi jego tłumaczeniami. Screenem tak popularnym, którego raczej każdy z was kojarzy, jest ten, gdzie widać wiadomość z maila od Tanuki, gdzie zezwalali oni mu na korzystanie z ich recenzji jako jego własnych, z tym, że przyłapali go na tym, że na końcu maila widniała kropka, a więc ten mail był fałszywym i nie był prawdziwym. Od tamtej dramy po około roku wrócił z filmem wyjaśniającym, który co ciekawe nie był na jego kanale, ale na kanale Canisa, gdyż z tego co kojarzę znają się trochę bardziej. Po komentarzach, jakie zostawili widzowie pod tamtym filmem, no sami możecie wywnioskować, jakie mieli podejście ludzie do niego. A nawet Amator skomentował całą sprawę i wyciągnął na duszka jeszcze więcej dowodów, na przykład taki, że w filmie wyjaśniającym powiedział on, że kompletnie na filmach nie zarabiał, bo nie zarabiał i trzeba mu zaufać na słowo. Kiedy to w rzeczywistości było kompletnie inaczej i on na tych filmach zarabiał.
Tego nikt mi nie zarzuci, bo nie zarabiałem. Bo nie zarabiałem, no bo sam dobrze pamiętam, jakie ograniczenie było nakładane na te materiały. Nie mam jak tego udowodnić, bo nie mam jak tego udowodnić, dlatego no nie udowodnię, tutaj trzeba niestety uwierzyć na słowo. No to jest, słuchajcie, to jest, naprawdę tak było, no tego nikt nie podważy.
Te stwierdzenie, że nie zarabiał, jest co najmniej trochę dziwne, co nie? I tak się składa, że w moje ręce wpadł taki screen dosyć ciekawy, na którym ewidentnie widać, że zarabiał na tych filmach i miał włączone zarabianie. No dobra, ale ktoś powie, że to zapewne te filmy, które były jakimiś tam wyjątkami, może to zwykły przypadek. Postanowiłem więc to zbadać i na mój celownik wziąłem kilka filmów, które były jawnymi plagiatami ze strony NewGhosta, właśnie te o Tanuki. Oraz na moim multikoncie przepuściłem je przez weryfikację YouTube. I nie, nie spodziewacie się w ogóle, do jakich wniosków doszedłem. Po pierwsze, wszystkie filmy nie miały żadnych ograniczeń, a przez to Duszek mógł na nich zarabiać, a z okazji, że wiemy z poprzedniego screena, że zarabianie jest włączone na 100%, to jest to jawny dowód na to, że stary duch, mimo zapewnień, że nic nie zarabiał, Okłamał nas wszystkich, bo zarabiał.
Polecam wam ogólnie obejrzeć film Amatorna, bo drama z duszkiem to chyba najciekawsze, co do tej pory było na tym naszym chińskim podwórku od anime. Pokazuje ona również, jak bardzo trzeba uważać z twórcami anime w Polsce, bo co drugi coś po prostu tutaj odwala. No i właśnie, Amatorn swoją drogą nagrał film również o paru innych youtuberach, którzy to po prostu w bani mi się pojebało i coś robili. Był to Wosiek, który szybko wytłumaczył się ze wszystkiego i jakby ogólnie wszystko się zakończyło dobrze. No i była jeszcze Replay, która to niestety, tak jak rżnęła z Wikipedii i tak jak leciała w kulki przed filmem Amatorna, tak i po jego filmie nic się nie zmieniło i myślała, że wszystko się dobrze dla niej skończy. Amatorn wytknął jej m.in. zżynanie 1 do 1 słów z Wikipedii o Demon Slayerze, ale co ważniejsze, uploadowania całych odcinków Tytanów na swój kanał, openingów, endingów czy zwiastunów oraz zasraniu innej mniejszej youtuberki o falę hejtu, jaką na nią zleci, jeśli nie przestanie robić, jak to Replay powiedziała, czerwonych ramek, które są dla niej charakterystyczne niby i że tylko ona ma prawo to robić. Jakby, a dobra, no ale dobrze, jak już wspomniałem wcześniej o Animedii, bo wspomniałem tam kiedyś. Animedia to był projekt, który ogłosiło w tym samym momencie wielu popularnych i mniej popularnych twórców, którzy postanowili połączyć swoje siły i stworzyć jeden wielki dom familijny o anime i mandze w Polsce. No i tak, był to po kolei Eliasz, Ksołka, Fantastyczna Karczma, Spychu, Mogi, Kanis, Wodek oraz Nekon.
Reakcja miedzi ze stężonym roztworem kwasu azotowego 5.
Eliasz dał szansę małym twórcom na jakąkolwiek rozpoznawalność w tamtym momencie i takim twórcą jest chociażby Fantastyczna Karczma. Projekt ten był bardzo obiecujący i na starcie było widać zapał u każdego z członków, ponieważ przez miesiące codziennie wrzucali oni filmy o przeróżnej tematyce. Z czasem nawet zaczęły dochodzić kolejne te osoby do projektu, takie jak Bułka czy chociażby Animko, ale był to też moment, kiedy to zaczęto wątpić w jakąkolwiek przyszłość Animedii, ponieważ problemów po czasie okazało się dosyć sporo, m.in. brak jakiejkolwiek organizacji, która po jakimś czasie kompletnie nie istniała, oraz coraz rzadsze publikowanie materiałów oraz ich wątpliwa jakość. Ogółem rzecz biorąc, Eliasz był chyba największym problemem tej całej Animedii, co jest komiczne, kiedy się pomyśli o tym, że był jej pomysłodawcą. W trakcie prowadzenia Animedii był on straszliwie arogancki w stosunku do wytykanych im błędów oraz jak i porad na przyszłość. W czasie, gdy Animedia działała, jeden z członków Discorda Animedii, czyli Namariu, znany był z tego, że rozpisywał się praktycznie przy każdym filmie, jaki Animedia wypuszczała. Eliaszowi to tak bardzo na rękę nie szło i się to po prostu mu nie podobało z jakiegoś powodu i często tworzyły się pomiędzy nimi kłótnie. No i między innymi też Namario dostał shadowbana i nie mógł w ogóle nic pisać. Przez cały okres Animedii paru youtuberów nagrało o tym projekcie swoje materiały z jakimiś przemyśleniami, co powinni poprawić sami członkowie tego projektu, od czego się powinni wstrzymywać i tak dalej, jak chociażby Amatorn oraz Vex. Mówiło się dużo o tym, że gdyby członkowie Animedii zamiast codziennych filmów ograniczyli się do tworzenia chociażby 3 tygodniowo 4, poprawiłoby to organizację w teamie oraz jakość tych materiałów. Nie było widać tam po prostu żadnej interakcji z widzami. No ale cóż, ja sam pamiętam może ze 3 osoby, które w Animedię rzeczywiście wkładały swój cenny czas, także to niestety mało. Po czasie twórcy zaczęli się wycofywać z tego projektu i tak powoli Animedia z 11 członków miała ich 7, potem miała 5, A teraz już od bardzo dawna Animedia nic nie wrzuca na swój kanał. Niby w zespole został Alive, Ksołka, Mugi, Ksashi oraz Ahimo, ale nawet sam pomysłodawca, czyli Eliasz, się z tej Animedii wycofał. Jak przy okazji o Bułce wspomniałem, po tym jak Animedia się skończyła i newghost po raz drugi próbował wrócić, Bułka zaczął coraz częściej tworzyć na swój kanał materiały o anime i mandze. W odróżnieniu od na przykład Kanisa nie nagrywa on praktycznie topek, a omawia dogłębnie jakiś tam temat, który sobie wybierze i zazwyczaj jego filmy mają po 10-15 minut. I powiem szczerze, te filmy są momentami naprawdę oryginalne, albo przynajmniej bardziej ciekawe niż kolejne top 3 fajne anime od Marcinka, który będzie w tle w Sonika grał dosłownie jak Vodym na live'ach. A nawet zdarzyło się Bułce ostatnio nagrać godzinny film o Kagui, który jest chyba najdłuższym filmem, jaki wyprodukowali polscy anituberzy. Warto jednak zaznaczyć, że tutaj do niedawna tytuł ten należał się Karczmie, który to nagrał 50-minutowy film o filmie studia Ghibli, czyli Kaguya Hime. Od pewnego momentu Bułka zyskuje coraz większe zainteresowanie wokół swojej osoby. Nikt mi nie powie, że jest to jakkolwiek niezasłużone. Na fali popularności powstał też ostatnio inny kanał, czyli Animko. No i powiedzmy sobie szczerze, Animko jest taką jakby no skarbnicą wiedzy. Omawia on tam zazwyczaj większość popularnych postaci i gada sobie, jak stali się oni silni. W tym, co robi, jest przy okazji bardzo regularny i chyba jeszcze nigdy nie miał przerwy w takim nagrywaniu, odkąd zyskuje na popularności. No i nie zdziwi nas fakt, jeśli powiem, że największą popularność uzyskiwał wtedy, kiedy Demon Slayer był na takim absolutnym topie. Wychodził film, wychodził drugi sezon i on akurat analizował wszystkie postacie z tego uniwersum. W ogóle Animko jako jedna z pierwszych osób od dawna dostała sponsoring na swój kanał. Pamiętam, jak w, nie wiem, 2019 roku Kurzpel, taka gra, nie wiem, umarła sobie, ale była taka gra kiedyś, reklamowała się u wielu anime youtuberów, ciężkie słowo, reklamowała się u wielu anime youtuberów z zagranicy. No i nie zgadniecie, zdarzyło się w końcu, że na naszym słowiańskim padole też postanowili się zareklamować i bodajże reklamował ich Vodym oraz PainMB. No nie wiem, tu macie film.
Ogólnie jest taka giereczka, ona się Kurzpel nazywa, sam nie wiem, o co w niej chodzi, w sensie gram w nią i jest nawet spoko, ale podchodzisz do gościa, tak go nawalisz, on nie wie, co się dzieje i się tak zastanawia i o co chodzi w tej grze.
Patrzcie na przykład na moją postać, wygląda identycznie jak Subaru z ReZero. Tylko oczywiście mój jest groźny i dojebany, bo jakby nie inaczej, w końcu ja.
Animko też należał przez chwilkę do Animedii i co ciekawe, najpopularniejszy film na Animedii właśnie jest od Animko, a dotyczący Overlorda. Dobra, tyle byłoby tej Animedii, bo już trzeba przejść dalej. Moim, a zapewne waszym zdaniem na YouTubie brakowało wtedy więcej takich kanałów tematycznych, na przykład tylko o Black Clover, tylko o Jujutsu, czyli generalnie po prostu o popularnych shounenach. Z tą pomocą nadszedł nie kto inny jak chyba najczęstszy gość tego mojego kanału, człowiek, który już chyba 7 razy brał udział w moich teleturniejach, czyli oczywiście Fleaper.
Powiedz UW.
No i Fleaper, prawdę mówiąc, zaczął jako pierwsza taka osoba zaraz obok Kapelusznika nagrywać content o One Piece. I oba te kanały radzą sobie naprawdę dobrze. Tak no, przykro mi Kapelusznik, ale widać, kto się bardziej algorytmowi spodobał, ale oboje jesteście super, super fajnymi chłopcami. Fleaper, jak dano było nam się dowiedzieć od niego nawet na Q&A, powstał tak naprawdę z przypadku.
Co cię nakłoniło do tworzenia kanału związanego z One Piece? Ktoś musiał sobie zażartować, żebym zrobił kanał PainMB ale One Piece. I ja zacząłem wtedy poważnie o tym myśleć. Ja Jakoś to się stało, że w końcu założyłem ten kanał. Potem wymyślili na Discordzie, zróbmy kanały wszyscy i startujmy je 9 stycznia. I ja chyba wygrałem challenge, bo mieliśmy widzieć, kto najwięcej subskrypcji zbierze i chyba ja i jeszcze jedna osoba tylko wstawiliśmy filmy. Tak się złożyło.
I tak jesteśmy teraz w 2022 roku, gdzie mamy kanały tematyczne, kanały ogólne, kanały komentary. Osobiście myślę, że od 2018 roku jest tutaj coraz lepiej. Większa kreatywność się pojawia u twórców, ale i przy okazji więcej dram. Bo muszę wam na koniec powiedzieć, że w 2015 roku, 17 w tych okolicach, tych dram w ogóle kompletnie nie było. Nie było praktycznie żadnej, która by zyskała jakikolwiek rozgłos. I myślę sobie, że na tym chyba skończę ten materiał. Większość rzeczy, o których chciałem parę słów powiedzieć, powiedziałem. Jeśli jest coś, co pominąłem, albo jest jakiś twórca, którego pominąłem i według was się powinien tutaj znaleźć, to dajcie znać w komentarzu. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszam na social media, na Discorda i na te wszystkie inne śmieszne platformy. No i to na tyle. Pa, pa!